Witam na Klocki Kanał w trzecim odcinku specjala Mikołajkowego 2016, w którym to pobawię się oraz przetestuję zmotoryzowaną kolejkę z zestawu 10254. Przed Wami przerobiony już pociąg, do którego dodałem elementy Power Functions. Modyfikacje były dosyć proste. Jeśli chodzi o lokomotywę, to musiałem zamienić przednią część jej podwozia, a następnie w kocioł wbudować ten oto odbiornik podczerwieni. Jeśli chodzi o wagonik z węglem, to tutaj w miejsce elementów, które wcześniej imitowały węgiel, musiałem wstawić pudełko z bateriami. Sprawdźmy, czy to wszystko działa. Jak widać, zapaliła się zielona kontrolka, co oznacza, że wszystko jest w porządku. Przed Wami torowisko, po którym będzie jeździł nasz pociąg. Aby testy tej kolejki nie były monotonne i aby pociąg ten nie jeździł tylko w kółko po prostym okręgu, postanowiłem nieco rozbudować podstawowe 16 odcinków torów łukowych, które były dodane do tego zestawu, o moje własne odcinki torów, które miałem w swoich klockowych zbiorach. Zbudowane w ten sposób torowisko na pewno prezentuje się bardziej okazale i myślę, że testy naszej kolejki będą znacznie ciekawsze. Postaram się Wam teraz pokazać całe to torowisko w całości. Pewnie będzie to dość trudne, ponieważ nie zmieści się ono w jednym kadrze mojej kamery, no ale trudno. Teraz tak, w skład torowiska wchodzą dwie pętle, mała oraz duża. Mała pętla idzie mniej więcej tak, jak Wam teraz pokazuję, a duża pętla rozciąga się praktycznie po całym obwodzie tego pokoju. Oczywiście to ja decyduję, po której z tych pętli, czy po tej dużej, czy po tej małej przejedzie nasz pociąg, przesuwając tą oto dźwignię na zwrotnicy kolejowej.
To tyle o torowisku, na którym będą przeprowadzane testy, a teraz przejdźmy już do testów samej kolejki. No to uruchamiamy nasz pociąg i jedziemy. Myślę, że taka prędkość nam wystarczy na potrzeby tego filmu. Nasza kolejka będzie sobie jeździć po torach, a wy możecie sobie obejrzeć mój pokój, w którym na co dzień nagrywam dla was recenzję oraz w którym składuję swoje klocki. Wiem, że wiele osób prosiło mnie, abym nagrał materiał, który będzie w 100% poświęcony temu studiu, ale na dzień dzisiejszy ono nie jest jeszcze skończone. Wciąż mam tutaj wiele rzeczy do zrobienia, które mogłyby mi ułatwić korzystanie oraz budowanie z klocków LEGO i obiecuję Wam, że jak już te przeróbki będą zrobione, to materiał, który będzie poświęcony mojemu studiu, na pewno się na moim kanale pojawi. Teraz tak, słuchajcie, ja już troszeczkę pobawiłem się tą kolejką przed przystąpieniem do nagrywania tego materiału. I jedno co wam powiem to tyle, że zabawa w zdalnie sterowany pociąg naprawdę wciąga i wciągnęła nawet tak starego konia, jakim jestem ja. Szczególnie wciąga, kiedy mamy do dyspozycji duże, rozbudowane torowisko, bo możemy sobie zbudować więcej stacji kolejowych i bawić się w przewóz osób. Ho, ho, ho! Wesołych świąt, konduktorze! Dzień dobry, święty Mikołaju, może podwieźć? Ho, ho, ho! Chętnie skorzystam, bo akurat mi się renifery rozchorowały. Elfie, pakuj prezenty na pociąg. Dobrze, święty Mikołaju. Także może umieśćmy świętego Mikołaja oraz jego elfa w pociągu i ruszajmy w dalszą drogę. No dobra, święty Mikołaj jest już w pociągu razem ze wszystkimi prezentami, więc dobrze by było dowieźć je wszystkie na czas, więc może przyspieszmy nieco nasz pociąg. Jeśli chodzi o prędkość naszej kolejki, to wzrasta ona proporcjonalnie do ilości obrotów na naszym pokrętle na kontrolerze. I jeśli chodzi o mnie, to nie polecam obkręcać tego pokrętła o więcej niż 6 obrotów, ponieważ na siódmej prędkości prędkość jest na tyle duża, że nasz pociąg wypada z torów. Czas zmienić trasę naszego pociągu.
Także jak sami widzicie, zabawa klockową kolejką dostarcza masę frajdy, a na jadący klockowy pociąg patrzy się z przyjemnością. Powoli zbliżamy się już do końca tego materiału. Ja na jego zakończenie zapowiem tylko, że kolejne filmy, specjale w klimacie bożonarodzeniowym planuję u siebie na kanale na tydzień przedwigilijny. Planuję w nich zbudować oraz zaprezentować Wam 2 albo 3 moce właśnie w klimatach bożonarodzeniowych. Mam nadzieję, że wystarczy mi na to czasu. Przypominam również o komentowaniu, łapkowaniu oraz udostępnianiu wszystkich moich materiałów. No i odwiedzajcie czasem mojego Facebooka. Na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, cześć!